Cześć, tutaj Werner ze mną jest, przywitajcie się, MinecraftBluxPL
Czekajcie.
Siemanko, witam.
i Kacper. I Kacper jaki?
Poczekaj chwilę.
Dobrze, pięćdziesiąt sześć F P S-ów. Był, bywało lepiej.
Ej, poczekajcie, gdzieś tak za trzy, y, dwadzieścia minut możemy, bo ja mam na, muszę coś na chwilę zrobić.
Ja będę, ja, ja będę kręcił siedemnaście minut albo dwadzieścia. Zobaczymy.
Ja już nagrywam, dobra.
Ja też nagrywam. E, ja się tam boję iść. Dobrze. E, w dzisiejszym odcinku, mm, to jest chyba nowa seria, zacznę kręcić nową serię. E, I ona będzie polegała na tym, że będę razem z moimi kolegami w gildii i będziemy sobie razem tutaj wszystko robić ładnie. I będzie ta gildia to będzie.
No właśnie.
Jest gildia. Dobra.
No dobra, to są pokoje gildyjne, to jest oto mój pokój. O takiej itemki tu mamy. Mamy wspólne kopalnie i tu w ogóle.
Dokładnie. Na ile kratek tutaj jest gildii? Ile kratek jest gildia? Ile?
Nie wiem, <clears throat> możemy zobaczyć.
Ja tutaj zrobię nam taką ogromną salę, żebyśmy mogli coś tutaj robić.
No bo będziemy tam ten. Sala rozpraw.
<gasps> Kilof mi się skończył. Nie, nie. Mamy, mamy żelazo?
Ja mam żelazo.
Mamy żelazo? Zaraz sobie zobaczę. Nie mamy żelaza.
Ja mam żelazo dużo.
Ja mam, ja mam, ja mam tylko na żelazny miecz.
Przeczytajcie wiadomość. Ej, przeczytajcie.
Jakieś echo super jest.
Właśnie słyszę.
Ej, przeczytajcie, przeczytajcie wiadomość na Skype'ie.
Ej,
Dzień dobry, dzień dobry.
Ej, masz echo.
Kto?
Ty.
Ja. Już nie ma.
O, już nie.
Za pięć minut zaczynamy.
A o co chodzi?
Przeczytaj wiadomość na Skype'ie, to będziesz wiedział, że zaczynamy za pięć minut. Musisz być na czasie.
Ej, kto się tam bije?
Ja się biję. Sam ze sobą. Jest ninja, jej.
Ej, za pięć minut chcecie nagrywać?
No.
Ja już nagrywam.
Ja też już nagrywam, to dojdziesz do nas się coś takiego. Dobrze. Mm.
To tam dzwoni. Proszę mi tu nie dzwonić.
Ej!
Taśma zadziarowa.
Prawda, ja już dojdę.
Co tutaj masz? <gasps> dwanaście żelaza. Mogę zrobić żelazny kilof?
Ja mam żelazo, a po co ci?
Siema.
Ej, ale on się kończy?
To tak.
Ten twój...
Cicho bądźcie. Siema, witam, jestem Maciek S C jeden.
Nie kończ.
Dzisiaj jestem z... Przedstawisz się mi tu.
MinecraftBlux kropka p l, siemanko.
Werner cztery zero dwa, jej.
Ale się pod...
Mogę też wziąć trzy żelaza i sobie zrobić miecz? Nie miecz, tylko... Wiesz.
Będzie to nowa seria.
Ulicę na kop.
Jesteśmy w gildii YouTuberman, którą...
Ej, oddaj, oddaj to, bo cię zabiję.
Czemu?
Jesteśmy w YouTuberman, którą ja założyłem.
Oddaj.
Na serwie, damy I P w opisie, nie pamiętam nazwy. Tak, admin gildii, czyli ja, Kacper S C, bo mam na Minecrafcie inną ksywkę, współzałożyciel Piotr D dwa, Piotr,
I Werner cztery zero dwa no jest moderator.
moderatorzy gildii MinecraftBlux kropka p l i raf kropka p l.
Dobrze. E, zrobiłem sobie złoty kilof.
Okej. W tej serii będziemy
Ej, wiesz, że nie można tych takich temów.
pokazywać dzień na co dzień, jak wygląda w gildii,
Czemu nie mam tego? Czemu nie mam... Y, jak to się nazywa? Optifine'a.
bo się zbyt podniecasz.
Co kup. <laughs>
<laughs>
Co?
Dwa zyla i mogę ci zainstalować.
Co ty tu budujesz?
Co? Tutaj będzie y, ten, tutaj będzie nasze, y, y, nasz domek.
A.
Mój znaczy się domek.
Aha, ten stół, tak?
Masz.
Tak, będzie tutaj ten stół.
Co będziemy tam różne te rzeczy.
Ła!
Ale rozmów.
Dwa F P S-y przed chwilą miałem.
Opowiedz, o czym ta seria będzie była.
<clears throat> Dobrze. Y, witam Państwa bardzo serdecznie. Y, jestem MinecraftBlux kropka p l, ale już się przywitam.
Ale już mówiliśmy to.
No wiem.
Ja nagrywam to.
<laughs> Y, wiem o tym. No i ta seria będzie polegała na tym, że sobie chodzimy po tej gildii, mamy razem gildię w trójkę założon-, założeni, mamy założoną gildię.
Ale na moim filmie czwórkę,
No i so tutaj są założyciele.
bo Piotr, bo Piotra nie ma.
Admin gildii Kacper Syc, współzałożyciel gildii Piotr dwa zero dwa, moderatorzy gildii MinecraftBlux kropka p l, Raf, Raf kropka p l, polecamy.
To jest, czyli ja, Kacper S C, zasłużyliśmy na te miejsca. Chociaż
Zobaczcie, jakie fajną klapę zrobiłem.
ja szczerze mówię, ja szczerze mówię, że youtuberów na tym serwie się szuka ciężko.
Teraz tak. Taka równa, nie?
Bardzo ciężko.
Czego?
YouTuberów.
No. W sumie racja. Dajcie chwilę.
Przez dwa dni mamy tylko cztery osoby. Chociaż Piotrek nie ma konta, ale umówiłem się z nim, że będziemy na jednym profilu razem kręcić.
Aha, czyli ty mu podajesz pasy, czyli...
Nie, nie podaję mu, on mi tam, będziemy razem, wiesz.
Dobrze.
Ale dla niego zrobiłem wyjątek, bo on chodzi, ze mną chodzi do klasy, więc wiesz.
Ktoś mi przepali tego na stone'a? Cobblestone'a na stone'a, proszę. Przepalcie mi te cztery staki. Czy pięć staki.
Jezus Maria, a skąd my tyle węgla mamy wziąć?
No nie wiemy.
Ja mam czterdzieści siedem.
Tam jeszcze w kopalni jest na dole. To się na spoko.
Nie wiem, czy się podzielę.
E, jak my mamy stąd wyjść? Przez tą twoją równą pochylę nie da się przejść.
<clears throat> Dobra. Dobrze mnie słychać?
Tak, dobrze.
Dobrze. Bardzo dobrze.
Okej.
I tak i tak będę podgłaśniał was na tym.
Idealnie.
Uwaga, gravel leci.
Nie.
Ale lag. Dobra, przez chwilę miałem dwa F P S-y, nieważne.
A ja mam cały czas trzydzieści.
A ja mam teraz pi- sześćdziesiąt. Dobrze.
I mi nie laguje nic na razie.
No ale na razie.
<laughs> Na razie. Nie, łopata mi się
No.
Nie no.
skończyła. I kilof też kończy.
Masz. Ja mam. Masz, masz.
Czekajcie, muszę się tepnąć, bo to zrobił nam Raf jakąś pułapkę.
Gdzie?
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 Tutaj nie da się wyjść przez to wyjście, przez tą głupią klapę.
Tu?
Jak się nie da?
Nawet przez, przez, otworzo- przez otworzoną nie da się.
Da się.
Nawet też.
<laughs> Haha, trzeba zamknąć.
Właśnie, czekaj. No właśnie.
Przez zamkniętą tam przechodzi?
<laughs> Jaki trollface. <laughs>
Ja nie mogę.
Wiesz, to ja taką buźkę przylepię trollface'a na filmiku. Nie, drzwi się popsuły.
No, nie, mi przylep taką puszkę.
Znaczy się...
Taką, mi to przylep, okej?
Dobrze.
Okay? Moja twarz.
O co za...
Trollface is go. Trollface.
Widzicie, jakie trolle są w tej gildii?
Man.
No strasznie. Strasznie.
Troll.
Mogę być trollem, ale nie na zawsze.
Przepala się ten cobblestone na stone, znaczy się przepala?
No.
Ja nie wiem gdzie.
Nie, skończył się kilof złoty.
No,
No to se zrób znowu.
no kurde, nie stać cię, masz cztery staki cobblestone'a, drewno, ja mam, mam pięć staków drewna.
Ale to miał się przepalać cobblestone.
No to weź sobie chyba trzy sztuki, nie?
Dobra, słuchaj, my będziemy tak chodzić po tym domku, czy wreszcie gdzieś wyjdziemy?
Zapraszam. Ja idę zbierać... Nie, dobra, chodźmy gdzieś.
No to poprowadzajcie, bo ja...
Na jakieś łowy.
O Jezus, ale ściny już nie ma.
Dobra, patrzcie. Tutaj są drzewa, tutaj jest też drugie drzewo, tutaj trzecie drzewo, tutaj ziemia. Już oprowadziłem, a tutaj wielkie morze. I co mam dalej powiedzieć? Tutaj...
Mam jeden F P S, nie wiem czemu teraz.
O, dobra, tak
Daj cięcie
<laughs>
wygląda nasza
do lata.
Jeden F P S.
kwadra...
Nie no, serio miałem... Przez sekundę miałem jednego F P S-a.
kwadratowy kloc. Ej, nie, na serio, ta gildia wygląda tutaj ten budynek jak kwadratowy kloc.
Mhm. Dobra, dobra sugestia.
Mhm.
Okej.
Czemu trzydzieści sześć? sześć.
Dobra, już jestem.
Będzie sześć pieców. Piecy.
A jeszcze jedno.
Oj, dobra, i pokażę wam moją starą gildię, która nadal istnieje.
Jak wejdziecie na tego serwa i napiszecie mi na M S G lub na publicznie, że jesteście youtuberami, to od razu was dodajemy.
Tak.
Chyba że będziecie kraść i się...
I możecie nam podać swój link. I to jest moja stara gildia, jak my coś, Jax kropka p l. E, niestety musiałam z niej wyjść i dać admina mojemu koledze i jak będzie pojawi się na Skype'ie, to powiem, że chcę odzyskać gildię. I będzie ten, szczera rozmowa.
A ktoś kontroluje czas w ogóle, ile nagrywamy już?
E, jakieś piętnaście, nie wiem, dziesięć minut?
Ej, kto, kto?
Takiego.
Aha, to dobrze.
Mogłem czasomierz, wie- czasomierz włączyć. Mi się nie chce.
Nie, mi też, ja też nie będę włączał. Yy, yy, yy. Dobrze. Mm, to potrzebuję. Zrobimy sobie tak. Zrobimy... Jesteście? No to dobrze, bo tak cicho się strasznie zrobiło.
No.
Dobra, wracam po trochę długiej przerwie. Co ty tam masz?
Ej, weź spójrz MinecraftBlux na F pięć.
Co?
Aha, dobra. Yy.
Po ile ten odcinek robimy? Po ile czasu?
Nie wiem, ja będę kręcił siedemnaście dziewiętnaście minut jakoś tak, nie wiem. Dobrze.
A ja nie wiem.
A, i Blux, żądamy się wyjaśnień. Czemu nas wrzuciłeś na YouTube'a wczoraj?
A co to ma... A czemu nie?
No to dobrze. Elo! O, jest Piotr Z, Piotr D dwa zero dwa.
Dobra, ja oczyszczam tam las, tu już nie będzie lasu.
Zrobili kuźnie. O to ja tu nie byłem w tym czasie.
Tylko nie myślałam.
Poczekaj, przynoszę.
Tak, F pięć.
Otworzyć wam tu okno, Piotrek, nie jest duszno. Od tego szczura. Trzymaj, Piotr, coś tu się.
<laughs>
Ja już zrobiłem cięcie lepiej, bo...
Tak, lepiej zrób cięcie.
Jak widzicie, tacy są rodzice. Przeszkadzający.
Okej, mamy siedemnaście skrzyni.
Ja już wycinam cały las prawie.
Wiem.
A ja wycinam cały las.
Dobrze.
Trochę ten odcinek będzie.
Co żeście wy zrobili?
To niski domek.
Ej, macie y, raz, dwa, trzy, cztery tabliczki? Może?
Ja? Ja mam dwie, trzymaj.
Ja wycinam cały las, ja wycinam cały las i już lasu tu nie ma.
Dobra, dzięki. Y,
Wiesz o tym, że tu lasu już nie będzie. Za kilka minut.
Czemu? Ile my już to nagrywamy?
No kilka minut, no.
Kilka minut, no to ja kilka minut siedzę też na kiblu.
Ja już mam stak tych. Drewna.
A ty dalej, ty Jezu. Czemu drewnianego kilofa cały czas masz?
Nie wiem, nadal mi się nie kończy, więc mam drewniany kilo. Przywitaj.
Przywitaj się, drewniany kilofie. Pozdro, pozdro dla wszystkich.
y, co może być po prawej stronie?
Piotrek jest cicho, bo się wstydzi internautów.
Nie. Padaj.
Wytyfy.
Dobra, co robi?
Cały.
Macie.
Włączcie dzień.
Co?
Co?
Włączcie dzień.
Nie wiem, nie mamy diaksów jeszcze.
Włącz dzień! Kurde, bo mi się nie da.
Yy, spoko.
Dobrze.
Co to ma być? Jak tu się weźmie, no.
Ja wycinam las, jestem fajny.
Jestem drwalem góralem.
Dobrze, tutaj mamy dwa itemy, budowlane itemy, cobblestone, zbroje i tym podobne. <gasps> Dwa F P S-y.
Wyjaśnię.
A ja nie nagrywam teraz, bo zrobię cięcie.
Dobrze.
No, dobrze, dobrze. Ora, ora.
Co?
A tamci co wczoraj byli, to oni se poszli? T G M S?
Ej, <gasps> ja słyszę ko- a to ty.
Nie, oni mają koło nas gildię. G M S ma koło nas gildię.
Ej, każdy kto ma teraz, ej, słuchajcie, każdy kto ma jakiś cobblestone bądź coś innego, to tutaj są tabliczki i wrzucajcie tutaj rzeczy według tych
G M S.
Gdzie mój zgub.
tabliczek.
Ta, w tabliczki?
Tak, pod ziemią.
No ej.
E, ty chciałeś podnieść.
Tutaj.
Ja sobie, ja robię sobie swój ten domek gildii.
Czytaj, czytaj.
E,
No i tak macie wkładać rzeczy.
itemy budowlane, itemy budowlane, itemy.
Ja tu robię kościółek.
Cobblestone, zbroje i T P. Nic tu nie ma.
No wiem, bo na razie nie mamy nic takiego.
Ja chciałem sobie...
Ej, to wszystkie rzeczy przynosimy tam. Tutaj znaczy się do tego. I segregujemy ładnie.
Ej, ja, ja robię tutaj taki mały kościółek obok tego, na wzgórzu.
Dawajcie, idziemy do kopalni.
Zaraz. Ja przygotowuję teren na taką budowlę gildyjną drugą.
Mm. Dobrze. Ej, ktoś ma może tego? Mm, jak to się nazywa? Nie kobyl.
Kobel.
Węgiel.
Kobel.
Węgiel. Ktoś ma węgiel?
Ja mam węgiel. W mojej skrzynce jest trochę, chyba.
A w mojej skrzynce to znaczy w której skrzynce?
Trzy.
No, w moim pokoju, w którymś, w którejś. No mam trzy skrzynki tylko, więc nie rób sobie jaj, że nie możesz znaleźć.
Opisał pokój. No dawaj.
O, dużo tego drewna.
No, ale nie ruszaj, bo kopię jeszcze. Mam cztery staki drewna i...
Ja, ej, to wszystko wkładam do tych skrzynek, co są tam na górze.
Nie, to jest moje.
A to jest...
Zostaw.
To będzie źle wtedy, będzie nieładnie posegregowane.
Się
Ej, no zostaw moje itemy.
To tutaj ci masz drewno.
Dobra, ja idę do kopalni.
Ej, zostaw mi wszystko, co tam miałem, rozumiesz?
Ała, dobra, ja ci drewno włożyłem.
Już został.
Ja mam tam ładnie wszystko posegregowane. Nie trzeba nic więcej robić.
Aha. Ktoś dzwoni!
What the fuck? What the fuck? Komu to dzwoni?
Nie. I ja buduję ten domek.
Ty nic nie mów tego.
Mój prywatny.
Spoko.
Ten odcinek chyba będzie najnudniejszy z, ze wszystkich. Prawie tutaj nic nie robimy, tylko gadamy. Albo ty przewalasz cobblestone'a, bardzo niefajna seria.
No też. <gasps> Co to?
<laughs>
Creeper wybuchł.
Dobrze. Ja mam dźwięki chyba na fulla, nie wiem.
A to wybuchł ci ten creeper przy tobie?
Chyba raczej. Ty słyszysz Piotrka, a to masz dźwięk na fulla.
Nie, no przy... nie wiem.
Ja nie.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja mam stak sadzonek.
No to wszystko segregujemy do tych.
<laughs> Do moich skrzynek.
Do twoich, do tych skrzynek, które ja wy, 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 wyprodukowałem.
<laughs> No. Wyprodukowałem skrzynki.
Dokładnie.
Bardzo ciekawa i, i, i definicja.
To jest produkcja masowa.
Dobra, co robimy, małe zgredy?
Wiem.
Mam pięć staków drewna i się z tego cieszę, jestem fajny.
No to dobrze. Się bardzo cieszę.
Zgredy, ja zgredy.
E, kto mi moje drewno wziął?
Wszystko jest tutaj w skrzynce na górze.
O nie! Rozwalę cię.
Co ty mi zrobisz? <gasps> Mamy stack stone'a.
Rozwalę cię.
Trollface.
O ty cioto. Zaraz, zaraz wezmę ten, pik.
Sorki, jesteśmy w gildii.
Może bierz swoje itemy do tych skrzynek, a nie tylko czyjeś.
Ale fajnie, schodzimy po drabince w dół i w górę. Ui, ale fajna zabawa. Nie, idę, ja idę na potwory, nie mogę wytrzymać tak to.
Dobrze, to sobie idźcie na potwory.
No właśnie nie możemy z tą wytrzymać.
Nie idę, z kim ja tu mam iść niby?
No właśnie nie możemy z tą wytrzymać.
Z kim?
Idź lepiej na pot... No z tym, co chce iść na potwory.
Jezus! Ej, ja tego nie, nie lubię cię.
Ej, to dawaj spełnij creeper, weź, przy...
Set załatwiony.
weź dwadzieścia creeperów. Zaciągnij do bazy, wiesz. I tak brrr, w głośnikach.
Nie, a to ja sobie dźwięki ściszę i to będzie łatwiej. A ja mam na sześćdziesiąt osiem, miałem dźwięki. dźwięki.
Ciemno tu jak w dupie murzyna.
No bo mam tyle drewna, że starczy na miesiąc.
Ja myślę, że tam nam się te potworki zrespią. <gasps> Nie, przyciąga mnie ziemskie. Nie.
Macie pomysł,
Creeperowe przeciąganie.
macie pomysł, co będziemy robić w następnym odcinku?
Ja mam. Ja buduję sobie ten. U siebie taką chatkę gildyjną. Eee, no to będzie odcinki, w których głównie coś budujemy, tak myślę.
No raczej tak, dokładnie. I nie wiem, jak chcielibyście... O Jezus, dużo tego drewna. I jakbyście chcieli jakieś tam na przykład... Yy, powie, yy, co ile te odcinki mają wychodzić, bo ja nie wiem, co ile one mają wychodzić.
I mówicie też, co mamy robić w danym odcinku.
Dokładnie tak. Co żeśmy zbudowali sobie.
No. Bo ja już nie mam pomysłów, szczerze, co budować.
A zbudujcie taką wieżę z kobla.
Ja buduję, ja wiem. Nie, tylko dla
No to został na może.
Jest tak
obrzydliwe to będzie
A szczerze, to ten, przy okazji też reklamujemy ten serwer.
No. I nawet nikt o tym nie wie, więc to jest
Takie coś będzie przed filmikiem. Sponsor, y, serwer, serwer sponsoruje coś tam. Hosting serwerów coś tam.
<laughs> Serwer sponsoruje Inea. Nie, serwer sponsoruje Gildia YouTuberów.
Aha. Nie wiedziałem.
Nie widziałeś, że są youtuberzy?
Nie no, wiedziałem, że są youtuberzy, tylko
YouTuber.
Czy ja...
że... Tylko, że nie wiedziałem. Tylko, że nie wiedziałem.
To nie wiedziałeś. <laughs>
YouTuber.
Węgiel, węgiel, węgiel.
Tylko nie byłeś pewny.
Tutaj jest dużo węgla.
Ja, są
Tylko nie byłeś tego pewny, że nie wiesz...
no. Są dwie gildie, YouTuberzy, YouTuberzy men. Nasza... Nie.
YouTuberzy ci zdedli.
Ja nie hejtuję.
Nie, jest, są YouTuberzy i YouTubemen. No to my jesteśmy YouTubemen.
Okej. Dobrze.
Nasza gildia. Żeby się inni nie nabrali na tamtych głupich YouTuberów.
Nie, nie zmienili.
Czego? A co mieli zmienić?
Zapraszam.
No ale z nich youtuberzy. Nawet nie nagrywają pewnie.
No. Odgapiają tylko od nas gildię.
Albo wy od nich.
Nie, no zależy kto, szy to, kto szybciej ten zrobił tą gildię.
<laughs>
My byliśmy pierwsi.
Dobra, mam kilka... To mi łopatę przyniesie, dostanie stak drewna. Znaczy desek.
Ej, dawajcie w następnym odcinku budujemy taki wie osobno wielki magazyn.
Nie wiem, a może by, ale ten, ten, dobra. I tam będą te wszystkie rzeczy, prawda?
Ja buduję swój magazyn tutaj właśnie.
No to dobrze.
No.
Ej, ale dajcie łopatę, to dostaniecie stak desek.
Dobrze, super. Będziemy i tak potem sobie trzymali, jak zbudujemy ten magazyn, to wiesz.
Nie. Co ile dni to lub tygodni będziemy nagrywać?
No.
Co tydzień? W soboty?
Może, nie wiem, zobaczymy.
Bo teraz tak...
No, dwa razy w tygodniu coś takiego.
Dobra, to no nie za często będzie, nie za, nie za, nie za, nie za często będzie wychodziło.
Teraz nam jest łatwiej, bo są ferie, nie?
Dokładnie.
No to...
Tylko że ja wyjeżdżam. Aha, jedna, jedna rzecz, ja wyjeżdżam i...
Którzy tak mają ferie te. Niektórym to się już dawno ferie skończyły, więc...
No, niektórym, niektórym.
No. A zachodniopomorskie i T P zaczęli dopiero.
Yy,
My też zac- a wy skończyliście se ferie?
ja jeszcze mam ferie.
Ja jeszcze mam, bo zachodniopomorski.
A ja jestem w Dolnym Śląsku.
Ja w Radomiu. Mazowsze.
<laughs> Dobra, to... Tu teraz słyszeliście
Co miało być?
Ha, ha, ha.
śmiech Piotrka.
Co to miało być?
No, zabójczy śmiech.
Dokładnie, to jest...
Wstawimy teraz na filmie Lolface.
Troll, troll, face.
A, a nie lolface.
Lol.
<laughs> Lolface.
Piąte słowo. Rzeczpospolita Polska, mam dla was
Dobra, nikt mi nie chce przynieść tego. Łopaty to sam sobie zrobię i nie dostanie tego kobla.
tutaj w czymś budować.
O!
Żelazo.
Nie wykopiesz kamienia.
Kilof mi się skończył! Drugi!
To pierwszy.
Ej, nie, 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 nie bierzcie mi tego! Nie no, please!
Biorę ci to.
Kilof mi się skończył drugi! Trzeci!
O, lata tego byka. Co to ma być?
Aha, aha.
Chamstwo w chamstwie.
Być.
<laughs> Kłamstwo w chamstwie.
Czekajcie chwilkę.
Gdzie jest drewno?
A ja już wykopałem to, to żelazo, to ty ode mnie chcesz.
Ja mam swoje drewno, weźcie se kopcie.
Ja mówię, gdzie ja mam drewno, a mam w swoim ekwipunku. A co ja robię?
Nikt mi mojego drewna nikt nie rusza, bo to jest zabudowy moje.
Mamy sześć żelaza, starczy nam na portki? Nie, ale za to starczy nam na budki.
No, na pewno ci starczy.
A ja mam już...
Nie, na hełmofon chyba starczy.
Na hełm potrzeba pięć, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, jakoś tak możliwe.
Szybko! Ej, um, MinecraftBlux masz już kamienny?
Co kamienny?
O, drewniany sobie zrób lepiej.
No, to już to wykopał!
No wykopałem go. <gasps> Przepraszam was bardzo, bardzo, bardzo.
Idź luta!
Aha, ha.
A co ci się stało?
Wyszedł mi Skype na ekran.
To tak przepraszam.
Cały.
No i trudno. Niech podziwiałem, jakiego mamy ładnego Skype'a.
Skype jest najlepszy. No ja buduję swoją chatkę, to moi widzowie
Ej, to budujcie coś może.
A dawajcie kiedyś zrobimy taki...
patrzą się, jak kopię stone'a.
Dawajcie kiedyś... A nie, posłuchajcie, kiedyś zrobimy taki konkurs, kto będzie z nami nagrywać.
To, i to ma być konkurs? Ale nie, to widzowie,
Dla widzów, no.
No.
jak wam się podoba ta seria, to like, łapkujcie pod ten.
I subskrybujcie trzy kanały.
Ładnie. Jeżeli wam się podobają te trzy.
Jeśli jeden, to was na serwie za
No już jestem i właśnie tutaj, wiesz, budujecie... Ojlak.
Odcinki po ile będą trwać? Po siedemnaście minut, nie?
Nie wiem, ja nie wiem, ile już tak kręcimy.
Lub dwadzieścia. Ja też nie wiem. Ktoś ma czasomierz?
Stoper!
Ej, może od nowa nagrywamy, co?
<gasps> Nie, mój... Aha, jeszcze mam drugiego staka. Znaczy się stak.
Ja chyba od nowa nagrywam.
Ej, jest dzień czy noc, to bym poszedł drewno.
Nie wiem, trzeba sobie zobaczyć chyba.
Dzień.
To jest raz, raz, dwa, trzy.
No to to
W tą stronę raz.
Ej, ja sobie buduję zamek.
Dobrze. Dwa. Ej, słuchajcie, a może zrobimy coś takiego, taką, y, takie, y, takie bramy.
To jest tak tego...
Y, mur taki wokół tego naszego drewna.
No to sobie zróbcie, ja sobie robię zamek taki duży na tej górce.
To, to twój?
Zobaczcie, jak to ładnie wzrośnie.
O co chodzi?
Co to jest?
Że. To co ma być do cholery?
Ten. To Blux chodź, zobaczysz, co on zbudował.
Idę, idę.
Bo jak to zobaczysz, to po prostu...
Aha, już coś z drewna.
Pa.
Ej, to to jest to?
Jezus Maria.
To jest założ.
No.
Nie, tutaj jestem z tyłu. Ej.
A tam jest mob
Tu teren
No nie.
grinder.
wyrównuję.
Nie. Aha, to nie ich.
Idziemy tam?
To który jest twój?
Ja, ja tu teren wyrównuję.
Ej, ja tam idę, idziecie?
No dobra.
Widzicie błąd? Ja tam idę z mieczem żelaznym i...
Ja idę.
Kurde, ja mam taki bóg, że skaczę. Cofa mnie i mi zadaje obrażenia, nie wiem za co.
Ała! To jest mob grinder?
Fajne.
Mm, za mały.
Tak? Na pewno?
Jak na mob grinder. Gorzej jak to komuś się nie udał i miał z tego zrobić ten, chatkę potem.
Creeper! Ej, teraz jest noc?
Kripuś!
No to dobrze.
Nie, dzień!
Creeper! Ej, jakiś... Nie!
Ej, to jest G M Z, tu się nie da budować.
Ała, moje ucho. Ej, pójdźcie pozbierać jakiegoś mięsa czy coś.
Creeper zrobił buch. Ja mam ja, ja mam
Ej, tu jest G M Z wszędzie.
A ja sobie zrobię taki domek na drzewie z kobla.
szesnaście pieczonych schabów.
Albo nie, albo nie z kobla.
Drewna będzie lepiej wyglądać.
Ej, wiecie, że G M Z to jest skrót od Gildia Masowego Zniszczenia?
Ja nie wiedziałem.
Yy, yy,
Wyświetliło mi się przed chwilą.
A no.
to to, o czym ja mówiłem, że to coś tutaj było?
No, pod spodem mają gildię, nie? Pod ziemią.
Pod nami mają gildię?
Gdzieś tu chyba. Nie, pod, nie pod nami, tylko koło nas, pod ziemią, nie? Bo tam jest już ich, jest teren.
Aha, dobrze.
Gdzieś tutaj, nie? To już jest ich teren.
Krowa!
Aha.
Ej, czemu?
Nie zaczekaj.
Ja idę,
Na dwa hity? Czemu jesteś taka niefajna? Chodź tu, chodź na naszą stronę, zabijecie.
Albo będziemy mieli wpisą. To już zawsze się zdradą.
No.
Ej, wy możecie ją bić?
Nie zdradzili tak.
Krowę?
Kogo?
Lagi masz.
A gdzie jest?
Wiem już.
A krowę. Już mam.
Myślę, że będziemy już powoli kończyć.
Jeden strzał z kamieniem.
Już kończyć, nie powoli kończyć. Już. Dobra, to chodźcie, tam staniemy ładnie.
Powoli kończyć lepiej.
F P S-y spadły.
A mi nie. <laughs>
Ej, ja nie nagrywam. Kurde.
Jak ty nie nagrywasz?
No usuwam wszystkie filmiki, no bo mi się nie chce to, co nagrałem.
Ej, kto mnie wywalił z gildii?
Ja cię nie wywaliłem z gildii.
Ja też nie, ja usuwam filmiki teraz.
Ja nie mogę nic zabierać z pieców. Ktoś mnie wywalił z gildii.
Jest. Dodam cię jeszcze raz. V.
F I...
Chyba.
M.
Ej, ja można cię bić?
No, nie wiem, a nie mogę nawet klocka stawić czy coś. F. Nie, to nie jest lag, bo normalnie widzicie.
No to masz z tego, pewnie laga. Albo cię zabiję.
Nie, ty jesteś, bo mogę ci tylko dać kika.
Dobra, no to komentujcie,
Lagi masz.
No.
subskrybujcie, jeżeli wam się podoba.
Szary magiczny guziczek.
No dobra, no to cześć.
No to czekajcie, o. Trzymajcie się i cześć!
Elo!